No, przyjechaliśmy tak jak zawsze wygrywać wyścigi, no, ale tutaj Częstochowa postawiła duży opór. Tor był fajny, przyczepny i do tego ten upał mocno zabijał motocykle. Po próbie toru już chłopacy mówili, że będzie moc potrzebna i tak też było. Ciężkie, ciężkie zawody, bo po wygranym starcie każdy te początkowe biegi jechał na nasypane i ja miałem zaczynać z czwartego, później pierwsze, znowu czwarte, ale jednak czwarte dzisiaj było najgorsze. Później ten wypadek niefortunny, znowu straciłem motocykl cały, więc ważne, że nic nie złamane, jadę dalej.
Nie jest najgorzej, ale też nie jest to, co od siebie bym oczekiwał. Jest jeszcze troszeczkę pracy przede mną, ale na pewno cieszy tutaj wygrana jako zespół, bo wygraliśmy bardzo wysoko i na pewno to buduje przed kolejnymi meczami.
Czekają nas jeszcze bardzo ciężkie mecze z drużynami, które są w tabeli przed nami. My cały czas będziemy pracować nad tym, żeby w tych następnych meczach powtarzać przygotowanie toru. Zawodnicy też dbają o to, żeby mieć serwisy na czas zrobione i chciałbym, żeby na tym torze, którym będziemy występować, występujemy w Częstochowie, żeby oni się cieszyli z tej jazdy na ściganiu na żużlu.
Tor był normalny, ligowy, częstochowski glina. A wiedziałem, że taki będzie, bo przeważnie każdy robi przyczepny tor na nas. Tor był fajny, nie było żadnych dziur. Start bardzo fajnie, przyczepny, nawet w tym biegu 12 jeszcze był start przyczepny. Mocne motory trzeba mieć, mocne, wszyscy mieli z nich bardzo motocykle i tym wygrywali.
Strata Nikiego jest bardzo duża, jest naszym liderem, ale chcieliśmy pojechać, wiadomo, dobre spotkanie, no ale drużyna Częstochowy naprawdę była dzisiaj bardzo mocna, szybka i trudno było ich wyprzedzać. Oni nas wyprzedzali. Te ustawienia, któreśmy stosowali i zawodnicy nie były najlepsze.
When I see the scoreboard, it's we had a massive win, so that was really cool, and we had a good crowd here, and we had a good track. Everybody in the team scored points and delivered, so it was really, really cool, and I was happy about my result. Even I wanted a few more points, but we tried a few things, so we get smarter for the next meeting.
Jako drużyna jesteśmy zgrani z tym torem, jest on powtarzalny i dobrze się tutaj czujemy.
I think it was okay. It's not where I should be, but it's a step forward. At least I tried a few things, didn't really work out for me, and we came a little bit back and worked better. I still have the way that my heat program is I still have a lot to learn, and I feel like it needs some knowledge and experience to do that, but we are working on that.
Trzeba pracować dla tego klubu, który się jest, a tylko sentyment zostaje dla GKM-u, bo to jest mój klub, który dzięki temu ściganiu się w tej drużynie, w tym klubie osiągnąłem to, co osiągnąłem jako zawodnik drugoligowy i jako trener, bo też awansowaliśmy i z lig z niższych do wyższych i walczyliśmy też, także no, cieszę się, że bardzo, że szkoda, że taka sytuacja jest w GKM-ie, ale myślę, że GKM ma już 4 punkty i tradycyjnie utrzyma się w Ekstralidze.
Chcemy jechać jak najlepiej, wiadomo, na tyle jedziemy, co przeciwnik pozwoli. Dzisiaj nam drużyna Częstochowy za dużo nie pozwoliła, no i wysoka porażka. Przykro, ale wiadomo, no, też trzeba podziękować kibicom z Grudziądza, bo przyjechali daleki tego i dopingowali nas, a my nie pokazaliśmy się tak, jak my, wiadomo, jak sobie wszystko życzymy.